Cześć i witam Was w moim update'cie stajni. Dzisiaj ogólnie taki luźny filmik, bo bardzo dawno nie było filmików, więc ogólnie to chciałam Wam powiedzieć, że ja zmieniam co chwilę konie, które mam w stajni, bo po prostu no raz na jakiś czas wolę je zmienić po prostu, bo y, lubię patrzeć na inne konie, lubię bawić się jakby w takim sensie innymi końmi, ustawiać, bawić w takim sensie, że ustawiać im różne parkury, jakby robić jakąś inscenizację i tak dalej, i tak dalej. Więc zacznijmy tutaj od tej stajni, czyli tutaj stoi moja ulubiona, czy moja najlepsza jeźdźczyni, czy jakkolwiek to się mówi, Patrycja. I za nią stoi Krimi, nasz kucyś. Akurat tak na niego miałam ochotę sobie popatrzeć, więc tutaj jest. A w tym boksie stoją dwie klaczki. Kucycz, kuc Connemara, kucyczka, nie wiem, klaczka Connemara i tam taka klaczka. Następna stajnia to aktualnie moja stajnia sportowa, taka bardziej skokowa, no więc tutaj stoi y, znany Wam z serialu Marzenia y, Ewen, Ogierek Morgan ogólnie, ale u mnie to nie Morgan. Bardzo go lubię, ostatnio jakoś tak mi przypadł do gustu. Irys, nasz słodki ogier hanowerski, no i Soket, też ogier hanowerski. No i moja jeździczka, jedna z lepszych, znaczy z ulubionych, Ola. Tutaj stoi jeden z piękniejszych koni, z te, piękniejszych koni z tej stajni, czyli Elita, klacz achałtekińska, więc tak. To ona jest taka ujeżdżeniowa, skokowa, coś w ten deset. Tutaj stoi Agora, klacz skokowa. No i tutaj stoi Epidemia, nasza klaczka do rekreacji, do skoków, coś takiego. I tam stoi dziki ogier Przewalskiego. Tu ma zasłonięcie, żeby no się nie gryzł z Agorą. On ogólnie ma tutaj taki mały padoczek, bo źle się zachowuje w boksie. Tutaj nasza instruktorka lonżuje Don Diabla, naszego dzikiego Mustanga. Na, w naszej głównej stajni stoi klacz belgijska Samba, e, Dragon Ogier. Ogólnie to on, ostatnio tak bardzo go lubię, że nawet u mnie skacze. On w ogóle jest z roku dwa tysiące osiemnastego.
Jest teraz Black Forest Horse, ale ostatnio mega go lubię. Już bardzo długo go ma, a ma, mam, ale ogólnie teraz jakoś tak mam na niego fazę, bardzo, bardzo go lubię, więc... Dalej mamy klaczkę. Jezu, zapomniałam imienia w ogóle. Jeżeli ktoś mi przypomni, jak ma na imię z filmu Moja kolekcja koni, to dostanie ode mnie serduszko i subskrypcję przy okazji. Tutaj stoi Lian. Ogier Tennessee Walking Horse, mój myzio pyzio. Pewnie nieraz go widzieliście. Chociaż w sumie nie wiem, czy to nie jest drugi raz, kiedy go widzicie, no ale on tu stoi w głównej stajni, po prostu ostatnio bardzo, bardzo lubię jego. I tutaj mam taki dziwny składzik. Dwa samochody, przeszkody, dwie kule do przeszkód, ludziki, jakieś siodło i tak dalej, dziwne. I no, jest taki składzik mały. Mam jeszcze do Was bardzo ważne pytanie. Czy Wy dalej chcecie vlogi z malowania? Bo one są bardzo trudne do zrobienia i raczej nie będą co niedzielę, tylko co następną niedzielę. Jakby, że niedziela, przerwa, niedziela. Przerwa, niedziela. To w tym stylu. Ale jak coś, to piszcie w komentarzu, czy chcecie dalej vlogi, vlogi z malowania. I jeszcze jeden update. Prawdopodobnie będzie, jak zrobić stajnię lub padok. Jeszcze się zastanowię, co z tego zrobię, bo wczoraj dostałam buty i jakby chcę zrobić z tego albo stajnię, albo padok. Jeszcze się zastanowię, ale możecie pisać, czy wolicie, żebym zrobiła padok czy stajnię. Okej, więc jeżeli Wam się podobało, to się bardzo cieszę. Wy zostawcie lajka, suba, bo się zbliżamy do dwudziestu pięciu subów. No i pa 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 pa! Pa!